Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, jestem ubrany w czapkę, co prawda hinduską, ze stanu Himalaya Pradesh, prawda, czyli stanu, gdzie są Himalaje, czyli bardzo wysokie góry, ale tym razem nie będziemy oceniać herbaty indyjskiej, ale herbatę nepalską. Herbaty nepalskie, można powiedzieć, są tańsze generalnie od herbat indyjskich. Te indyjskie są bardziej znane. Mam tu na myśli herbaty nepalskie, prawda, z Nepalu, tak, Guranse nawet, czyli te najwyższej jakości. I porównanie ich do herbat oczywiście tutaj porównuje się do herbat z Darjeelingu. I one są tańsze tylko dlatego, że po pierwsze robotnicy dostają mniej pieniążków, prawda, chociaż rząd Nepalu stara się oczywiście pomagać, ale być może również dlatego, że jednak Indie dzięki kolonizacji angielskiej w przypadku herbaty było to błogosławieństwo dla nich, ponieważ Indie mają jednak, można powiedzieć, no o wiele bardziej bogaty w sensie tradycji świat herbat z Darjeelingu. Mamy też oczywiście Assam, prawda? Ale Anglicy tutaj bardzo dużo dali. Nepal nie był skolonizowany, ale stara się bardzo nadgonić, ma doskonałe herbaty, chociażby typu Guranse. Taką herbatę Guranse kupiłem w sklepie na Nowym Świecie pod nazwą Herbaty Świata. Niestety ceny jej nie pamiętam, porównałem sobie to z ceną, słuchajcie, w Google znalazłem sklep e-herbaty, tam ta herbata ta sama prawdopodobnie, czyli herbata z First Flush, bo to jest też First Flush, czyli pierwszy zbiór, kosztuje 42 zł. Tam pewnie ze 42-44 zł zapłaciłem, z tego co pamiętam. I First Flush akurat w przypadku herbat nepalskich nie jest tym najlepszym wybiorem. Lepszy zbiór jest drugi podobno. Tu można dowiedzieć się na filmie o Nepalu z czajnikowy.pl. Ja tę herbatę będę próbował normalnie, jak i słuchajcie, tutaj z dodatkiem syropu malinowego, smaku malinowym, prawda? Zobaczymy, bo malina czy miód, prawda, tego typu rzeczy doskonale pasują pod herbaty czarne. Ja sam jestem ciekaw, jak ta malina będzie pasowała pod herbatę zieloną. Pamiętajmy jednak, że herbaty, prawda, indyjskie czy nepalskie są zupełnie innymi herbatami zielonymi niż herbaty chińskie czy japońskie, bo do chińskiej czy japońskiej herbaty w życiu nie dałbym maliny, ona by nie pasowała.
Natomiast herbaty indyjskie są inne, czy nepalskie. Będę ją pił ze wspaniałej filiżanki, którą kupiłem za 180 zł w sklepie właśnie na Nowym Świecie Herbaty Świata. Ta herbata jest, znaczy ta filiżanka jest filiżanką robioną z porcelany kostnej i z wytwórni Łomonosowa, znanej wcześniej jako wytwórnia winogradowa od 1744 roku i ma oryginalne, słuchajcie, tutaj właśnie znaki, prawda? Tu. Powinna też wydać piękny dźwięk, prawda, porcelany, jest delikatniutka, piękna, prawda, porcelana, bielutka, prawda, w środku, jak widzimy. Jest to naprawdę wspaniałe dzieło sztuki. Dobrze, zatem zaczynajmy naszą przygodę z Tea Chefem. <laughs> Mamy Master Chefa, teraz mamy Tea Chefa, prawda? Dobrze, najpierw tak, pokażmy pudełko. Pudełko tej herbaty wygląda w ten sposób. Zwykłe zielone pudełko, niczym się nie wyróżniające. Napis Nepal, zielony organik, Warszawa, Nowy Świat, prawda, 43, telefon www.sklepherbaciany.pl, herbaty świata, tak, tak to wygląda. Przygotować je będziemy oczywiście w japońskim Kyushu. A liście herbaty, moi drodzy, wyglądają w ten sposób, tak? Piękne, bardzo ładne, zielone listeczki. Chciałem wam tylko powiedzieć jeszcze taką rzecz, taką ciekawostkę, że w Nepalu właśnie herbaty te najlepsze przygotowują rolnicy, którzy są skupieni w swojej własnej spółdzielni, tak? I rząd bardzo pomaga właśnie tutaj w tym herbacianym biznesie. Dużo jest CCC niestety, ale ta herbata Guranse jest naprawdę mega wysokiej jakości i zobaczymy smak. Zatem lejemy z góry. Zobaczmy zapach. No jakbym był, słuchajcie, na jakiejś łące takiej górskiej. Wyobraźcie sobie górską łąkę i pasące się tam na przykład kozy. Wspaniały, górskie kozy oczywiście, wspaniały zapach, naprawdę piękny.
Indie dla mnie, czy Nepal, prawda, to jest coś magicznego. Jeszcze to ciepło w dłoniach. Ja, słuchajcie, prawdopodobnie mam antropologicznie korzenie, no litewskie, jak już mówiłem, ale właśnie dłonie mam typowo indyjskie, bo według antropologii Litwini byli jednymi z ostatnich ludów, które wyszły z Indii właśnie. I być może dlatego gdzieś w środku mam takie uwielbienie dla piękna, dla smaku i tak dalej. Hindus, czy Nepalczyk też, ma naprawdę doskonałe wyczucie smaku. Tam tańce hinduskie na przykład są doskonale wysublimowane. Hindus, zobaczmy nawet te filmy indyjskie. Tam jest wszystko, każdy ruch jest wysublimowany. Dlatego te herbaty są inne też. One są bardziej takie orientalne. One moim zdaniem są znacznie ciekawsze od herbat japońskich czy chińskich, chociaż japońskie czy chińskie też są doskonałe. Ale ja jednak wolę indyjskie. I nepalskie. Zatem próbujemy. Oczywiście kolor herbaty, prawda, bym zapomniał Wam pokazać, prawda, wygląda w ten sposób. Piękny, taki żółtawy lekko kolor. Mamy tutaj oczywiście, jak mamy Master Chefa, tak mamy tutaj Tea Chefa. Czyli pierwsza edycja programu Tea Chef. Zatem próbujemy. Włączcie nepalską muzyczkę. Bardzo dobry smak, taki kwiatowy bym powiedział. Rozciąga się kwiat właśnie, taki kwiat, jakby to powiedzieć, delikatny kwiaty chyba jaśminu bym powiedział, coś takiego. Naprawdę wystarczy jedna łyżeczka, żeby to było dobre. Nie trzeba więcej, bo gdybyśmy dodali więcej tej herbaty, to ta intensywność tej herbaty byłaby zbyt duża. Ona jest delikatna i tej delikatności nie wolno zabić. Jedna łyżeczka płaska, tak zwana teaspoon, spokojnie wystarczy. Do czego ta herbata w takim stanie? Ta herbata w takim stanie, słuchajcie, doskonale nadaje się pod gorzką czekoladę, pod potrawy indyjskie, właśnie, doskonale.
No myślę, że pod tego typu rzeczy by to podeszło. Naprawdę wspaniała herbata, ale również sama by się doskonale nadawała. Tak do picia sauté. Dobrze, teraz spróbujemy oczywiście z dodatkiem tego prawda, syropu z malin. Rozchodzi się nam całkiem ładny zapach syropu. I próbujemy. Tak, pasuje. Tylko tym razem tego typu herbata pasowałaby pod na przykład szarlotkę, pod ciasto, słuchajcie, z owocami, pod jakieś tartaletki z owocami, pod tego typu rzeczy, zdecydowanie bardziej. Czy ja tą herbatę polecam? Tak, zdecydowanie pod tą i pod tą postacią. Jest doskonała, słuchajcie. Także szczęść Wam Boże, z Panem Bogiem i naprawdę trzymajcie się. Możecie babcię spokojnie poczęstować taką pyszną herbatą. Żegna się z Wami oczywiście Marcin Makłowicz. Szczęść Boże z Panem Bogiem. Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra herbata. Wspaniała. Natomiast osobiście uważam, że lepsza jest jednak bez dodatku tutaj malin, ale maliny całkiem dobrze pasują. Być może nawet tutaj pięknie można byłoby ozdobić. Właśnie do malin również by pasował dodatek malin, czyli takich prawdziwych malin, prawda? Dżemu z malin, coś takiego. Także szczęść Boże z Panem Bogiem, trzymajcie się. A filiżanka naprawdę piękna.